Cześć, z tej strony Antek, witam Ciebie serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie. Dziś chciałem poruszyć kwestię, która jest niejako uzupełnieniem pierwszego tematu męskiej trójki, a mianowicie komunikacji z naszym ex-partnerem. Zapraszam serdecznie. Zanim przejdę do meritum, chciałbym wyjaśnić, skąd pomysł na ten materiał. Otóż dostałem od Was wiele maili, w których przewija się ten sam temat, mianowicie komunikacja z byłą partnerką, a w zasadzie masa pytań o interpretację poszczególnych zachowań, gestów, a przede wszystkim słów Waszej ex. W związku z tym pomyślałem, że najlepszym rozwiązaniem będzie nagranie na ten temat krótkiego filmu. Panowie, jak wiemy, komunikacja dzieli się na werbalną i niewerbalną. My skupimy się na komunikacji werbalnej, ponieważ ona jest w tym wypadku kluczowa. Komunikacja werbalna, czyli interpersonalna, której środkiem jest język mówiony. Dalej mamy kilka podziałów dychotomicznych tej materii, ale oszczędzę Wam tego, ponieważ istotne rzeczy są takie, że komunikujemy się ustnie lub pisemnie i w tym momencie można wujka Google zamknąć i wysmarować jakąś esencję. Jak to ma miejsce na moich filmach, porządek musi być, a zatem posłużymy się przykładami. Numer 1. Zaczepki komunikacyjne. Każdy z Was musi zdawać sobie sprawę, że komunikowanie się z naszą ex, co do zasady, będzie okraszone emocjami, a zatem będzie pozbawione dystansu, a co gorsza, wytworzy pole do niepotrzebnych nadinterpretacji. Przykład? Kobieta po rozstaniu za jakiś tam czas może się do Was odezwać. Wtedy, kiedy już się tam wybawi, kiedy już troszeczkę od Was odpocznie, kiedy emocje opadną. I problem w tym, że niestety my to bardzo dziwnie interpretujemy. Można by powiedzieć zbyt optymistycznie. Często się zastanawiamy, o co jej chodzi, dlaczego teraz. Oho, myślimy, pewnie tęskni, a może nawet chce wrócić. Często mnie pytacie, co z tym zrobić, jak to rozszyfrować. Moja odpowiedź brzmi zawsze tak samo: zupełnie nic. Ponieważ nie jesteście z nią, nie jesteście jej przyjaciółmi, zakończyliście pewien etap. I teraz między wami nie ma jakiejkolwiek zależności. Dlatego nie powinniście odpowiadać na tego typu zaczepki, ponieważ nie jesteście do tego zobowiązani, a przede wszystkim nie chcecie znowu sobie zrobić krzywdy. Numer 2. Proszenie o przysługi i jest to, powiem Wam szczerze, mój faworyt. Kobieta się do Was odzywa, kiedy coś chce. Wy łapiecie tę możliwość wykazania się, jakby sama królowa Elżbieta się do Was odezwała z prośbą, żeby jej meble z Ikei poskręcać. Problem w tym, że podejmujecie się tego typu działań, wmawiając sobie, że chcecie jej pomóc, że to jest czysty altruizm. Prawda jest jednak taka, że zawsze będziecie na coś liczyć. A przy okazji jest to drenowanie własnych emocji, bo przecież siłą rzeczy powrócą jakieś klisze z Waszego związku i niestety zatoczycie emocjonalne koło. Po prostu tego nie róbcie. Grzecznie odmówcie i tyle. I nie czujcie się winni, nie jesteście razem, nie macie wobec siebie żadnych zobowiązań.
Numer 3. Dorabianie teorii. W dzisiejszych czasach komunikacja jest banalnie prosta. Wystarczy kilka sekund i SMS gotowy. Nasza ex wysyła nam wiadomość. A co my robimy? Rzucamy się na te kilka literek, interpretujemy treść niczym płaskoziemcy zdjęcia kuli ziemskiej i niestety dochodzi wtedy do błędnych wniosków. Ponieważ jak wcześniej zaznaczyłem, brakuje nam dystansu. To, że ex do nas pisze, to jeszcze nic nie oznacza, ponieważ zanim treści nabiorą znaczenia, musi wydarzyć się wiele innych rzeczy, o których mówiłem w moich poprzednich materiałach. Numer 4. Wasza ex inicjuje temat powrotu. W momencie, kiedy nie jest to poprzedzone żadnym waszym działaniem, żadną metamorfozą, co to może w rzeczywistości oznaczać? Dla was? Szczerze, zupełnie nic. Po pierwsze dlatego, że przez SMS-y nie załatwia się tego typu spraw i trzeba się tego nauczyć. Przede wszystkim trzeba siebie szanować. Po drugie, to, że kobieta mówi, że chce do was wrócić, to są tylko słowa i one na razie nic dla was nie powinny znaczyć. Pamiętajcie też, że kobieta często sprawdza, czy wam jeszcze zależy, albo innymi słowy, czy jeszcze może was mieć. Bo każda kobieta lubi mieć plan B, tak zwane koło zapasowe. Oczywiście brzmi to nieelegancko i żadna wam się do tego nie przyzna, ale tak właśnie jest. I nie jest to kwestia wyrachowania kobiet, a ja bym raczej powiedział, że ewolucyjna implikacja. Powiem wam więcej. Jeśli kobieta was zostawiła, a potem totalnie ad hoc dostajecie tego typu SMS-y, to ja bym osobiście na to bardzo uważał, bo to nie świadczy też najlepiej o stanie emocjonalnym danej jednostki. A wiecie, jak jest z emocjami kobiet? Oglądaliście Forresta Gumpa, podejrzewam. Ta scena z czekoladkami, w której Forrest mówi: życie jest jak pudełko czekoladek, nigdy nie wiesz, co trafisz. Tu jest bardzo podobnie. No dobrze, moi drodzy, ale żeby nie było tak pesymistycznie, powiem Wam, jak komunikować się z naszą ex i jak interpretować jej słowa. Zacznę od tego, jak odpowiadać na zaczepki słowne. Co do zasady, nie odpowiadać. Chyba że treść SMS-a wywołuje nas do tablicy. No to wtedy można się zastanowić. Tylko musimy ważyć wartość tych wiadomości. Jeśli kobieta pyta się o coś związanego z nami, co jednocześnie moralnie i etycznie zobowiązuje nas do odpowiedzi, to okej, można w tym wypadku pokusić się o jakąś responsywność. Natomiast na wszelkie głupie zaczepki, SMS-y, że tęskni, jakieś wspominki, nie odpowiadacie. Po prostu szanujemy siebie i swoje emocje. Dalej, jak odpowiadamy na propozycje spotkań? Tutaj wszystko zależy od tego, czy chcecie wrócić do ex. Jeśli tak, to możecie się spotkać, ale tylko wtedy, gdy sporo czasu minie, a wy odbudowaliście fundamenty, które w waszym związku ledwo się trzymały. Druga sprawa to emocje. One zdecydowanie muszą opaść, żebyśmy mogli swobodnie rozmawiać. Proponuję również od siebie na pierwsze tego typu propozycje mimo wszystko grzecznie odmówić. Dlaczego?
Ponieważ musicie sprawdzić, czy wasza była partnerka będzie konsekwentna w swoich działaniach. Jeśli dalej będzie chciała się z wami spotkać, to wtedy jak najbardziej. Bo co to nam mówi? To nam mówi, że jest zmotywowana i to, że nie było to jednorazowe widzimisię. Kolejną możliwością komunikacyjną są tak zwane sytuacje nadzwyczajne, czyli posiadanie wspólnego dziecka, prowadzenie wspólnego biznesu. No i tutaj komunikacja z ex zależy od tego, czy strony czegoś od siebie chcą. Bo jeśli nie, jeśli tak naprawdę nic nie chcecie, no to macie pełną dowolność. Możecie się nawet przyjaźnić, przede wszystkim będziecie musieli sobie pomagać, więc dlaczego nie? Szczególnie jeżeli posiadacie wspólne dziecko. Natomiast jeśli macie jakiś żal, bądź chcecie wrócić do waszego ex, no to zdecydowanie komunikacja musi być oparta na konkretach, szacunku i totalnie wyzbyta z emocji. Żadnych okrągłych słówek, czysta informacja, ponieważ kontakt w takiej sytuacji będzie co do zasady cykliczny i wieloletni, a to z kolei wymusza na was podejmowanie poważnych, dorosłych decyzji względem partnera, biznesu, dziecka czy was samych. I to moim zdaniem nie ulega wątpliwości. Jeżeli kiedykolwiek chcielibyście wrócić w takiej sytuacji do waszego partnera, to zdecydowanie będziecie potrzebowali chłodnej głowy, konkretnych, poważnych rozmów, no i przede wszystkim ostudzenia tych emocji. Jeśli tego nie będzie, no to tak naprawdę nie dość, że wam biznes padnie, będziecie mieć problemy z wychowywaniem wspólnego dziecka i tak dalej. Także pamiętajcie o tym. Moi drodzy, podsumowując ten materiał i kończąc go zarazem, chciałbym przytoczyć Wam pewien cytat. Niestety autora nie znam, a słowa brzmią mniej więcej tak. Jeżeli chcesz zrozumieć kobietę, nie słuchaj tego, co mówi, a patrz na nią. Jak ja interpretuję te słowa? Przede wszystkim one odnoszą się właśnie do tego materiału, bo chodzi o to, że nie jest istotne to, co kobieta mówi bądź pisze. Najważniejsze jest to, co robi. Najważniejsze jest to, że w pewnym momencie trzyma was za rękę, że patrzy wam w oczy, że jest z wami fizycznie. A to, że napisze, że tęskni, że żałuje, nie ma większego znaczenia. My niestety, jak wspomniałem, jesteśmy uzależnieni od słów, jesteśmy uzależnieni od komunikatów. Masz nową wiadomość, masz nowego maila i tak dalej. Ale to się tak naprawdę nie liczy. Liczy się tylko działanie drugiego człowieka. Bo jeżeli będziemy wszystko opierali na komunikatorach, na informacjach, na podmiocie abstrakcyjnym, jakim jest pismo, to tak naprawdę daleko nie zajdziemy. Bo najważniejsze jest to, że ktoś wydatkuje pewną energię po to, żeby się z nami spotkać, żeby nas przeprosić, żeby z nami porozmawiać, a przede wszystkim, żeby z nami fizycznie w danym momencie być. Moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.
Trzymajcie się serdecznie. Jeśli Wam się spodobało, możecie zostawić komentarz, również możecie zostawić subskrypcję. Cześć!